Witajcie, przyjaciele. To kolejny odcinek Imperium Kłamstw, w którym rozmawiamy o manipulacji i dezinformacji w rosyjskich mediach. Dronofobia i rosyjski ślad. Jak kremlowska propaganda zamienia chaos w narzędzie nacisku. Rosyjska telewizja po raz kolejny przedstawia światu Moskwę jako niewinną ofiarę, a Europę jako histeryczną i słabą. W najnowszym odcinku 60 minut Olga Skabejewa z typowym dla siebie sarkastycznym uśmiechem oznajmia: Dronofobia oficjalnie opanowała Europę. Doprowadziły do tego incydenty w Skandynawii, kiedy główne lotniska w Danii i Norwegii zostały zmuszone do zamknięcia swojej przestrzeni powietrznej na wiele godzin z powodu niezidentyfikowanych obiektów. Nikt nie widział dronów, nie ma dowodów, ale na antenie wszystko przeradza się w masową histerię. Skabejewa przechodzi następnie do tematu Estonii, gdzie zarejestrowano rosyjski samolot MiG-31 naruszający jej przestrzeń powietrzną. 12 minut lotu w przestworzach NATO i już cały huragan dyplomatycznych oświadczeń. Rosyjska propaganda przedstawia to jednak nie jako poważne naruszenie prawa międzynarodowego, lecz farsę, niczym probówka Colina Powella z sfabrykowanymi dowodami. Strach przeradza się w kpinę. Ten chwyt działa subtelnie. Europa z niepokojem reaguje na realne zagrożenia. Lotniska są zamykane, zbiera się Rada NATO, ministrowie obrony wygłaszają ostre oświadczenia, ale rosyjskie studio zamienia to w komedię. Nikt nie widział dronów, histeria, rusofobowie to zmyślają. Dla rosyjskich widzów to nie tylko kpina, to broń psychologiczna. Wpaja poczucie wyższości. Niech w Europie boją się fantomów, my jesteśmy silni i spokojni. W rzeczywistości to niebezpieczna zamiana. Bo nie chodzi tu o fantomów, ale o testowanie systemów bezpieczeństwa i zdolności obronnych sojuszu. Witajcie, drodzy przyjaciele i towarzysze, na żywo na antenie.
Здравствуйте, дорогие друзья и товарищи. В прямом эфире ваша любимая программа «60 минут по горячим следам».
Wasz ulubiony program 60 minut na gorących światłach.
Итак, дронофобия, наверное, официально теперь уже захватила Европу.
Dronofobia najwyraźniej oficjalnie opanowała Europę.
Таинственные БПЛА якобы российского происхождения на этот раз появились в небе Дании и Норвегии.
Tym razem na niebie nad Danią i Norwegią pojawiły się tajemnicze bezzałogowe statki powietrzne, rzekomo rosyjskiego pochodzenia.
При этом сами дроны в глаза никто не видел, достоверно были замечены только некие неопознанные объекты, и то на радар.
Nikt jednak nie widział samych dronów. Tylko kilka niezidentyfikowanych obiektów zostało wiarygodnie zauważonych.
Но страх глаза велики.
I to tylko na radarach. Ale strach jest wszystkim.
Два крупнейших аэропорта Скандинавии, в Осло и Копенгагене, на несколько часов прекратили работу, задержаны десятки рейсов, тысячи людей не смогли улететь.
Dwa największe lotniska Skandynawii, w Oslo i Kopenhaga, zostały zawieszone na kilka godzin. Dziesiątki lotów zostały opóźnione, a tysiące ludzi utknęło w martwym punkcie.
Сами же загадочные беспилотники буквально испарились без следа.
Same tajemnicze drony dosłownie zniknęły bez śladu.
В полиции Копенгагена заявили, что БПЛА просто исчезли, ни одного дрона найти не удалось к этой минуте.
Policja w Kopenhadze ogłosiła, że bezzałogowe statki powietrzne po prostu zniknęły.
Откуда, куда они летели, тоже загадка.
Do tej pory nie odnaleziono ani jednego drona.
Но и теперь